Siemano, siemano, witam was znowu ja na Vestia.pl. Słuchajcie, mam 194 level, ale mimo to spróbujemy zrobić tego nieszczęsnego Demon Oaka Questa. Powiem tylko, że sam quest, Jezus, chciałbym go sam robić, MS. Powiem tylko szczerze, że... Czy tu coś na tym pisze? Znasz questa, znam questa. Powiem tylko, że sam quest jest dość zbugowany. Czasem jest tu taka eksura gravita, a później okazuje się, że wchodzimy za nią, ona znika. Nie wiem, czy dam radę, powiem szczerze, boję się tego bardzo strasznie. Ziomek, dawaj, pomagaj. <laughs> Dobrze, że tu przyszłeś. O Jezus, troszkę bym to bił. Dobrze. Powiem szczerze, że w tej formie jednak to jakoś chociaż wygląda. Pierwszy raz klikłem, to będzie drugi raz. Nie zerwałem? What the fuck? Jest. Liczę teraz. Chyba o wiele słabszy, że jakbym napadł. Dobra, trzeci. Undead Dragon. Jezus, i to do many. Idźcie na niego. <laughs> Idźcie na 200 mesa, proszę was. <laughs> Nie wiem, kogo lepiej bić, bo niby Undead dużo bije. Nie chciałbym też, nie jestem świnią, nie chciałbym, żeby zginął. Ale to mu żre znowu manę. Dobra, jesteśmy bodajże po trzecim, tak, trzecim przyzwaniu na Oka Questie i zobaczymy, czy on nie jest zbugowany. Słuchajcie, czasem miałem takie rzeczy, że... Zresztą ten poradnik już nagrywałem w trakcie nagrywania, byłem właściwie nagrałem. Przyzywam. Dobra, są giganty. Pięknie, na hita jest dół. Ten quest już w sumie nagrywałem i sytuacja wyszła taka, że zrobiliśmy wszystko pięknie, ten quest, i wyszło tak na sam koniec, że tak naprawdę zrobiliśmy jeszcze się przyło, Jezus, piąty napad, piąty atak, rzeźnia. I to chyba cały czas ja robię, to nie mam, nie? Dobra, już nie mogę. Tutaj na mordzie nie mogę. To teraz walimy tu, w ten jego lewy bark. Licza dalej, zabijemy mu licza, liczu, chodź tu, bum. Chodźcie tu do mnie. I sytuacja wyglądała tak, że questa nie mógł odebrać. Generalnie nie wiem, czasem się zamyka to przejście Exevo grawitą, że tak powiem, czasem nie. Przykładowo kiedyś pomagałem robić też tego questa i tu była Exevo grawita, klikłem tym toporkiem i teleportowała mnie tutaj przed Exevo Gravita. Exevo Gravita nadal była, ja miałem, że tak powiem, takiego sztucznego PZ-a, że no nie miałem PK, ale no nie dało się tego zrobić. O Jezus, on uciekł. <laughs> Będzie ciężko. Mam nadzieję, że jakoś dam radę. <laughs> Chodźcie tu. Czemu nie walisz? Aha, spam jest z tych zasranych.
O Jezus. Jesteśmy po drugim napadzie u lewej rączki, że tak powiem. Uty ani. Chór. Co jest? Zacięło się? Dobra, nieważne, w każdym razie znikło. Dobra, tu już nie mogę rączki zrobić. Teraz klikamy na tą rączkę. Obawiam się, że mogę się składać, ale nie, no niby stoję jednak, niby stoję dobrze, jest git. Generalnie są tu 4 punkty. Jeśli, że tak powiem, zużyjemy te punkty, to po prostu tak jak widzieliście, tam będą takie dymki na tym. Tu jeszcze lecimy dalej. Jezus, jakby się tak ekspiło moim knajtem szybko. Tutaj odkryję tylko tak wizualnie, żeby było pięknie. Tą rączkę. Kurde. Tylko przypomnę, tu walimy tutaj ten w lewe oko, że tak powiem. A tutaj w te takie kule z kolcami. Dobra, liczę. Pięknie. I co teraz? O Jezus, najgorszy. Najgorszy. Nie wiem co bić, nie wiem co bić. Nie wiem, czy ja z tego mogę wyjść, czy mi to zaliczy, czy nie. Więc po prostu szczerze nie wiem co robić. Ale dobrze, że to parala nie ma. Wolę jednak chodzić, bo Undead Dragon troszkę bije. Generalnie, tak jak widzicie, bodajże 3 rodzaje ataków, czyli liczę, te uciekające coś, no i ta rączka nieszczęsna, której... Jezus, dobrze, sam Undead został. Ale wolę przed tobą mimo wszystko pouciekać. Cóż, jeśli chodzi o następne questy, muszę nim troszkę większy level wbić chyba. O Jezu, znowu to samo, ponieważ tam jednak muszę być przygotowany przynajmniej na parę typu jakiegoś, że tak powiem, gazbaranów. Bez questa 1-4 mówię tu oczywiście. Tyk, tyk, chodź, chodź, chodź. Już raczej powinniśmy kończyć. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czasem stoi to Eksa Grawita, czasem nie. No mam nadzieję w każdym bądź razie, że będę mógł odebrać questa. A jeśli nie, to Krypton będzie miał chociaż dowodzik, że rzeczywiście owe coś może nie działać.
<clears throat> Jezu, nie mam czaru na prędkość, a ty mi uciekasz. Padasz. No nie. Dalej, teraz wal. Kurde. Dobra. Utani chór. Dobrze. No jeszcze z tej rączki nie wiem, dlaczego z tamtej tak mało wyszło, a z tej aż tyle. No ale dobra, no trzeba się z tym zmierzyć, co zrobić. Dobrze, dobrze, dalej pięknie, dopóki parala nie wszedł, dopóki paraliż nie wszedł. Bardzo ładnie, mam nadzieję, że to jest koniec. Jeszcze jednak nie. O, właściwie to rzeczywiście nie no są. No, czyli jak widać, no wydaje mi się, że na 200 levelem spokojnie damy tu radę. Ekiem na pewno spokojnie, no bo jednak RPG tu daje rady. Nie uciekaj tam, nie. Mam nadzieję, że to wszystko działa giciar. Dobra, idziemy dalej. To jakaś eksewografita mnie nie zamuruje. Jeszcze to? Boże, to jest jakaś masakra z tym. Bez kitu, nie? No ile można tego? Nie rozumiem, tam jedno przyzwało i było giciora tu. Że tak powiem, jedną styczkę, jak ja to mówię. No ty jeszcze, o, jeszcze przy okazji Giant Spidery wyszły. A nie, no w sumie też były, ale to Giant jakoś teraz rzadko dobrze. Tu się skończyło. I czwartym i ostatnim, że tak powiem, przyzywaczem jest tu ten ptak, ten kruk, czy co to jest. Dobrze, ja tu tylko stanę tak na kozaka. Nie no, spokojnie dajemy radę z Undeatem i z tą rączką. O Jezus. Yellow. Wolę jednak biegać. Knightem jak najbardziej możemy stać, ale parkiem jednak lepiej biegać. B, B, B. Dobra, dobra, teraz możemy sam, o dobra. I skończyłem. Tu się nic nie pojawiło na szczęście. Dobra, znikło mi to. Wygrałeś. Nagrody możesz odebrać poprzez dotknięcie nagrobku na pomoc demona oka. Aha, jednak był kit. Tamten koleś chyba klikał na questa, ale mimo wszystko jest jakiś bug z Eksewograwitą. Teraz w ogóle nie było. No dobra, ale no najważniejsze da się zrobić. Możesz wybrać jeden przedmiot. Cóż, to co będzie zapalka najlepsze?
Tarczy nie posiadam. Chciałem zobaczyć ARM 8, ARM 9. Dobra, będę miał na bogato. Bo już nic nie mogę na pewno. Nic się nie da. Dobrze, a więc no tak by wyglądał Demon Oka Quest. To na tyle, dzięki, pozdrawiam, elo. A, tylko zapomniałem dodać, jak coś, <laughs> ten kwadracik się robił od klikania na ten toporek, który na początku, że tak powiem, dostaliśmy z tej skrzynki. Ten toporek oczywiście nam zostaje. On się generalnie już nie przyda, no chyba że będziemy pomagać w tym questie komuś. Tylko no czasem tak jak mu, bo czasem jest tak gra wita, więc jej się przejść nie da, a samego drzewa już chyba nie możemy ruszyć, więc to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za uwagę, pozdrawiam.